Cześć, dzisiaj chciałam Wam pokazać mojego bananowca. Prezentuje się on tak. Jest podzielony już na dwie części. Tutaj mamy głównego bananowca. I miał on takie fajne odszczepki. Łącznie mam trzy. One fajnie się właśnie gdzieś tam rozsiewają, może nie do końca rozsiewają, ale inaczej się to nazywa. Nie powiem do końca jak. Rozmnaża się on z bulwy. Był on kupiony w Biedronce. Dosyć fajnie prezentuje się, ale jest bardzo delikatny. Zobaczcie, tutaj był gdzieś dotknięty przez dzieci. Ten jeden liść się troszeczkę zaczął niszczyć, ale myślę, że w niczym to nie przeszkadza. Rozszczepianie tych bananowców jest dosyć utrudnione, bo on nie ma systemu korzeniowego takiego typowego, tylko ma bulwy, więc tak naprawdę do głównego bananowca są przyczepione te mniejsze. Trzeba niestety posłużyć się nożem, ale w miarę delikatnie rozsadzać go, tak żeby no, korzenie też wyszły razem z tymi mniejszymi sadzonkami. Podłoże musi być w miarę takie przepuszczalne. Mam jeszcze podłożone tam kamyki pod spód, aby nie miał aż tak bardzo mokro. Aczkolwiek z tego, co zauważyłam, on lubi mieć w miarę taką wilgotną ziemię. Nie, nie aż tak bardzo, ale jednak.